Cześć! Dzisiaj pokażę Wam szybki, upiększający makijaż bazujący na dwóch produktach marki Bikor. Będzie to nowość, serum brązujące oraz róż w odcieniu mlecznej truskawki, czyli numer 7. Makijaż rozpoczynam od serum brązującego Ziemia. Jest to produkt, który łączy w sobie wszystkie zalety odżywczego serum z produktem, który dodaje skórze pięknego, słonecznego blasku. Zaczynam od pełnej pompki produktu. To serum brązujące łączy w sobie zalety dwóch produktów. Po pierwsze, dodaje skórze opalenizny, świeżego, brązowego, zdrowego kolorytu skóry, a do tego jest odżywczym serum o bardzo bogatym składzie. Ma w swoim składzie choćby roślinny skwalan, ceramidy uszczelniające barierę ochronną naskórka, ekstrakt z nasion kakaowca, olej konopny i prebiotyki, które balansują nasz mikrobiom skóry. W składzie same pyszności, a do tego upiększona cera. A teraz pora na aplikację różu. Róż Como w odcieniu numer 7 to mleczna truskawka, który idealnie stapia się ze skórą muśniętą słońcem, a do tego natychmiast ożywia i odmładza skórę. Aplikuję niewielką ilość produktu, ponieważ ten róż jest doskonale napigmentowany i nakładam na najbardziej wystającą część moich policzków, tak zwane jabłuszko. Jak widzicie, skóra od razu zaczyna żyć. I makijaż mamy gotowy. Szybki, prosty, upiększający, idealny na lato, idealny dla minimalistek.